Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na aktualizację analizy Bitcoina do złotówki na giełdzie zondacrypto. Dzisiaj jest środa, 31 stycznia 2024 roku. Naszą analizę tradycyjnie już robimy na interwale dziennym. Jak widzicie, ja używam tutaj przede wszystkim klasycznej analizy technicznej. Dodatkowo wspomagam się chociażby teorią fali Elliotta, czy też poziomami Fibonacciego i właśnie od tego ostatniego sobie zaczniemy. 50% zniesienia Fibonacciego ostatniej fali spadkowej znajduje się na poziomie 174 943 i ten poziom został uderzony. Mamy więc odbicie od dołka fali A właśnie w kierunku 50% zniesienia Fibonacciego. Bardzo ciekawa formacja świecowa nam się tutaj wytworzyła. To jest formacja świecowa przypominająca troszeczkę objęcie bessy, jakiś rodzaj też no, pinbaru. No i widać od razu, że zgodnie z tą formacją mamy tutaj dominację strony podażowej, która właśnie na tym poziomie cenowym weszła na rynek. Lokalny szczyt był zrobiony nieco wyżej, 176 700. Ewentualnie jest jeszcze szansa na kolejne, powiedzmy, odbicie wzrostowe, jeżeli byki mają ochotę na zniesienie, na dotarcie do kolejnego poziomu zniesienia, czyli będzie to poziom 61% zniesienia Fibonacciego, 179 639, jest troszeczkę wyżej. Może to być również dobry poziom na to, żeby tutaj szczyt fali B był wykonany. No i teraz dołek dla fali A już mamy, robimy teraz falę B, została nam C, D i E. Pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie rysunek schematyczny, jak to będzie wyglądało, to się zobaczy niebawem. Oczywiście oprócz głównego scenariusza mamy jeszcze scenariusz alternatywny. W tym alternatywnym scenariuszu cała ta fala spadkowa oznaczona jako A może być również falą czwartą, co będzie jednocześnie oznaczało, że korekta się zakończyła. No i teraz czeka nas wybicie wzrostowe, czyli czeka nas zrobienie jeszcze fali piątej, która przebije szczyt fali trzeciej oczywiście. Tak więc zobaczymy, jak to się nam jeszcze wszystko ułoży. Jak na razie nasz główny scenariusz zakłada jednak wykonanie jakiejś formy korekty. Może być trójkąt, może być inna korekta. Niebawem rynek nam to dokładnie wszystko wyjaśni. Dzisiaj pamiętajcie, że jest oczywiście o 20 decyzja w sprawie stóp procentowych w Ameryce, tak więc warto obserwować rynki również wieczorem. Może rykoszetem również Bitcoin tutaj otrzyma jakiś impuls do większej zmienności. Póki co na dzisiaj to wszystko z mojej strony. Dziękuję bardzo za oglądanie analizy, no i oczywiście zapraszam na kolejne. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.